Siemano, znów cię oczywiście witamy w kolejnym oczywiście materiale z Dying Light 2. Jak najbardziej kontynuujemy oczywiście fabułę, bo nic innego tak naprawdę do roboty nie mamy. A oczywiście Hakon już czeka na dole, także podążmy do niego. No i poszukajmy tego biomarkera w tym szpitalu, bo to jest przynajmniej jak na chwilę obecną nasze zadanie główne. Oczywiście miło tutaj, żebyście zostawili kciuka w górę, subskrypcję i oczywiście jakiś pozytywny komentarzyk. A my znów się wciągajmy w tą mroczną historię. Ale zombiaków pełno. Masakra.
Śpiące królewny.
Ta, jakoś musimy się przemknąć. Kucaj i ruszaj się powoli. To cię nie zobaczą.
No okej, postaramy się.
Jak się zbliżysz, to po tobie.
Dobra, lepiej, żeby nie sfejlować.
Zresztą pewnie to wiesz.
Tak, wiem.
Wiem, wiem, wszystko wiem. Na kucaka spokojnie. Tyle wiem. Dobrze. Chodźmy zatem. Po cichutku, bezpiecznie. Dobra, już jestem na kucaka, chyba jestem. Okej, tu jest przejście. Nie będę też używał zbytnio latarki, bo nie wiem, jak ta latarka wpływa. Ewentualnie raz na jakiś czas sobie zaświecę, żeby wiedzieć mniej więcej, którędy iść. Oj, bardzo blisko było. Dobra, spokojnie, spokojnie, na lewo. Pewnie tutaj, gdzie są te jedne takie najbardziej kolory, to będę sobie starał przebrnąć. Tędy, tędy, fajnie. Tutaj chodźmy sobie. Po cichutku, po cichutku. Byle nie obudzić, byle nie obudzić. Okej, tu wydaje się już bezpiecznie. Hakon stoi, także też wstańmy. Mogę włączyć latarkę, a ja na razie nie chcę włączać jej. <clears throat>
Co to?
Chemia. Paskudne gówno.
Oj tak.
Kiedy GRE straciło kontrolę nad wirusem, zaczęło spryskiwać tym syfem całe miasto.
Masakra.
Świetnie na tym wyszli, co?
Dużo tego, naprawdę dużo. Tej chemii. Może trochę szybciej, Hakon. Tędy? Chyba tędy. Ale coś mi się wydaje, żeby <clears throat> Hakon szedł przodem. Ja bardziej mam iść za nim. Ale tak się nie śpieszy. Niby mamy szybko zdobyty ten biomarker, a tutaj tak pomału sobie idzie. Wolnym kroczkiem.
Słuchaj, ten koleś, o którym mi mówiłeś, jak on się nazywa? Waltz?
No, Waltz.
Tak.
Dlaczego o nim wspomniałeś?
Bo pamiętam, że prowadził jakieś eksperymenty.
Nie tylko on się tym zajmował.
No, na pewno.
Było więcej miast jak Villedor. Otoczonych murami, odciętych od reszty świata. Wielu ludzi pracowało nad szczepionką, Aiden. Ale cóż, świat jest pełen zjebów.
No niestety. Co poradzić mogę na to? Windą? Czyżby windą? W poprzednim odcinku windy nie mogliśmy otworzyć. Czy ta będzie jakoś w lepszym stanie? Chyba tak.
Dobra.
Duża wysokość jak na skakanie.
Ostrożnie. Jest niestabilna.
No aż strach skakać.
Dajesz.
No, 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 żeby nie spadło zara.
Kurwa.
Runie na styk, jak myślicie?
Powoli. Powoli.
Jasne. Mógł spróbować skoczyć. To czekał do ostatniej sekundy, aż spadnie.
Żyjesz?
Jeszcze tak.
A jeszcze!
Ale chyba się tam nie wdrapię za wysoko i w sumie nie mam zbytnio na co.
Wespniesz się?
Tak, daj mi chwilę.
Szybko. Kończy nam się czas.
Mówisz, Aiden, że damy radę? A gdzie ty chcesz się wspiąć? Jest coś takiego? Chyba że tutaj te żółte. <clears throat> No ale nam staminy zabraknie.
Nie dam rady.
Czekaj. Mam pomysł. Pamiętasz koktajl, który dałem ci wcześniej w warsztacie dziewczyn?
Inhibitor.
Właśnie. Spadłeś na pierwszy poziom. Mieści się tam magazyn GRE. Poszukaj biało-zielonych skrzyń. Powinny tam być inhibitory. Jak weźmiesz kolejną dawkę, to powinno ci starczyć sił.
No okej. Dobrze. Czyli klucz dostępu GRE w takich skrzyniach są. No powiedzmy, że spróbujemy to zrobić. Biało-zielona skrzynia. O nie, przemieniec?
Mamy towarzystwo. Przemieniec.
Czyli ten koszmar.
Zostań. Nie dasz mu rady.
Wiem, widziałem jebańca.
Nie mamy czym się w sumie bronić. Nie mamy latarki, UV, ani nic. Musimy przeczekać, o ile nam się uda. Ciii.
Nikogo tutaj nie ma. Ale morda, nie? Mroczna.
Pobiegł dalej.
Spróbuj go ominąć.
To jeszcze z nim się spotkam? Okej. Że tak to ujmę, którędy? Chyba tędy. Tam jest jakiś, który cały czas chodzi. Może to światło weź wyłącz. Ale agresywny. Idź, idź w innym kierunku. Okej. Chodź, chodź, chodź. Pod stoliczek. Dobra, to jest dobry moment. Byle nie obudzić. Tam są... Nie, tam będzie raczej szafka. Weź mi ten zmysły. Zmysły się przydają. Dobra, idzie z drugiej strony. Byle się nie wrócił. Używaj mi regularnie tych zmysłów. Dobra, poszedł dalej. Muszę uważać na niego i jednocześnie muszę uważać, żeby w jakiegoś tutaj na bieżąco nie wdepnąć.
Aiden, szybko! Jak ten zarażony cię znajdzie, to po tobie.
To nie jest takie proste. O nie, tylko nie to. Szybko, szybko.
Aiden! Aiden Babaiden, chodź! Kuchnia jest tam.
Znowu te wspomnienia.
Zjemy wszystkie lody, które schowali.
Boję się, Mia.
Jestem młodsza od ciebie. Przestań tchórzyć, Aiden.
Doktor może nas zobaczyć.
Nie, zresztą by musiał nas złapać. No chodź, nie wycofuj się.
No, czyli w sumie ta Mia też taka ryzykowna była. Nie bała się czegoś spróbować. Jest skrzynia na 12. Ale coś czuję, że to nie będzie takie proste. Wydaje się to zbyt proste.
Przestań tchórzyć, Aiden.
Właśnie. Plecaczek. Weź kopnij. Okej. Jeszcze tutaj przeszukajmy na szybko, jak już jesteśmy.
Dobra. Weź mi to otwórz. Mamy to. <clears throat> Inhibitory. Aha, czy każde ulepszenie wymaga 3 takich inhibitorów? No dobra. Masz wystarczającą liczbę, czyli mogę sobie wcisnąć U. Wytrzymałość, weź mi troszeczkę powiększ. No i możemy teraz
A, użyłem inhibitora.
lepiej skakać i w ogóle.
Wracaj do windy. Ja czekam.
Teraz powinna ta stamina troszeczkę lepiej odrobinę wyglądać. Wróć do szybowindy. Okej. Tędy, tędy, weź do góry.
Halo?
Dobra, próbujemy tak samo jak to było.
Hakon?
Dobra, i na drugą stronę. Udało się.
Hakon!
Szybko, znalazłem Pośpiesz.
Jestem, jestem.
Trochę czekałem. Jak się czujesz?
Lepiej.
Zarażony, ale nie zrażony.
To dobrze. Przepraszam cię za to.
Co? Niby za...
O kurde.
Właśnie za to. W imieniu dziwek, bandytów i idiotów mianuję cię mieszkańcem Villedor. O kurwa.
Co?
To
Przemienisz się. Biegnij do światła, szybko!
do światła UV. Gdzie jest światło UV?
Biegnij!
O rany. Niedobrze, bardzo niedobrze. 30 sekund. Tędy, tędy, tędy. I jeszcze on. Masakra. Szybko, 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 szybko. Coraz mniej czasu. Nie odwracam się, po prostu biegnij. Na dworze już dzień, czyli całą noc byliśmy w szpitalu.
Mówiłem, że to szybkie skurwysyny.
No. Bardzo.
Hakon!
No, na zewnątrz nie wyjdziesz, bo dzień, co nie? Oj, było blisko.
Było blisko.
O, to samo dosłownie. Ale mi się
Co byś beze mnie zrobił, pielgrzymie?
stykli dosłownie tymi samymi słowami.
Nie chciałem zostać pielgrzymem. Po prostu tak wyszło. Przemierzyłem cały kraj w innym celu. Szukam siostry.
A potem co?
Co potem?
Co zrobisz, kiedy znajdziesz siostrę?
Jak ją znajdę, no to To bym zamieszkał z nią.
Zamieszkamy gdzieś razem. Gdzieś w spokoju. Przyda się po tym, jak się zaraziłem.
Dokąd pójdziesz?
Wszędzie będzie lepiej niż tu.
To niezbyt ambitnie.
Gdzieś, gdzie nie boją się pielgrzymów. To też ważne. Miło byłoby nie musieć się ukrywać. Będę łowił ryby.
O.
<laughs> Brzmi dobrze. Cóż, ja mam konkretny plan.
Wyglądasz na kogoś, kto ma.
No to opowiadaj, jaki masz? Słucham.
Chcę mieszkać nad oceanem.
O.
Wiesz, tam podobno jest łatwiej. Chcę się nauczyć surfować.
Trafiłeś na jakieś stare pocztówki?
<clears throat> Nie śmiej się z moich marzeń.
Nie no, marzenia ciekawe.
Wiem jedno.
<clears throat>
Muszę opuścić to miasto.
Ale to nie będzie łatwe właśnie.
Zabija mnie. Zabija od środka. Pomożesz mi?
Jasne.
Ocean jest daleko stąd. Jesteśmy zarażeni, zresztą ludzie boją się pielgrzymów. Nie chcą nas.
Jebać ich. Pomogę ci z nimi. A ty pomożesz mi na szlaku. Znasz trasy. Wiesz, jak przetrwać na zewnątrz. Co myślisz?
Myślę, że to będzie dobra współpraca.
Razem będzie nam raźniej. Co ty na to?
Ja się z nim będę trzymał cały czas. To jest jedyna osoba, która no pomogła mi i jesteśmy w kontakcie. Stoi. Bez wahania.
Dobra, niech będzie.
Świetnie. Stoi. Nie będziesz żałował. Słowo. Co do celu. Sytuacja jest taka. Po śmierci dowódcy especy odcięli przejście do centrum. Nie chcą, żeby morderca uciekł. Żeby przejść, musimy być sprytni.
Mhm.
Wiem, kiedy zmieniają wartę. To jest nasza szansa. Zbiorę to, co będzie potrzebne. Sprawdzę nasze szanse. A ty rozejrzyj się. Pożyj sobie. A chodź. Pokażę ci coś.
Znowu coś ciekawego? Co mi znowu pokażesz? Tyle rzeczy już mi pokazałeś. Weź ten grzyb. Grzyb UV może się przydać nocą. Coś jak oglądałem jakieś trailery i tak dalej, to słyszałem, że te grzyby niby pomagają.
Masz. Przyda ci się. Obejrzyj sobie miasto.
Lornetka,
Old Villedor. Sporo miejscówek, które warto odwiedzić.
No to spójrzmy sobie. Jak się używa lornetki? Jakaś podpowiedź? Na B. No to wciśnijmy B. I jest mowa o takich właśnie wiatrakach.
Widzisz kościół? To tam wyjce chciały nas dopaść. To centrum dzielnicy.
Kościół, kościół.
Aha.
Co mogę, to sobie lokalizuję.
W całym mieście są tablice z informacjami o zaginionych. Jedna jest koło kościoła. Może jakimś cudem znajdziesz tam coś o twojej siostrze. A jeśli nie, to po prostu baw się dobrze. Świat już się skończył, nie? Gorzej już nie będzie. Odezwę się, kiedy ogarnę temat.
Do usłyszenia. A ja co bym mógł zrobić? Uzyskaj dostęp do handlarza rzemieślnika i bezpiecznej strefy. O, na M mamy mapę. Okej. A mapa jest... No jest duża, no nie ma co. Niby jest 4 razy większa od podstawki, nie? Witaj Villedor. Otwarty świat i tak dalej. Okej. Ktoś umiera, ale kto? Gdzie? Czy dostaliśmy jakąś broń nową? Tak się wydaje. 255 metrów. Spędź trochę czasu na bazarze, czekając aż odezwie się właśnie chyba on. Także widzimy się na miejscu. Okej, docieram na miejsce. Troszeczkę trzeba było tutaj przebiec, więc sobie tą podróż pominąłem. I jestem od razu na miejscu, żeby wam pokazać. Wejdź do środka. Co tu mamy na tym bazarze? Na pewno pełno ludzi. Witam. I co, teraz mam z kimś porozmawiać, czy... No w sumie tam była mowa o handlarzu, nie? To może handlarza sobie przejmę.
Ej, uważaj, gdzie leziesz! Co za dzień. Za cholerę, nie dam rady.
Z czym? Z czym nie dasz rady? Od razu porozmawiajmy z tym gościem.
Coś się stało?
Ej, ty jesteś ten pielgrzym, którego chcieli wieszać?
No.
O stary, miałeś niezłego farta. Też by mi się przydał. Jestem uczniem Alberto, ale pewnie już niedługo. Już trzeci raz podchodzę do tego testu. Jeśli znowu mi się nie uda, rzemieślnik Alberto mnie wyrzuci.
To postaraj się zdać.
Co to za test?
Muszę zbudować coś, co przyda się mieszkańcom. Wymyśliłem już podwodne okulary do czytania dla Alberto i wysuwaną smycz dla psa, ale ona ciągle się zacina. No i nie mamy tu psów.
No ale pomysły to pomysły.
Moje pomysły są do bani. Muszę udowodnić, że sam nie jestem do bani. Dlatego przez ostatnie tygodnie kręciłem się po bazarze i myślałem. Naprawdę ostro myślałem. I nagle bingo! Nasze kozy. Trzymamy je w klatkach, bo wyżerają plony.
Ale przez to są smutne i dają mniej mleka. Wymyśliłem więc ogrodzenie, zasilane bardzo niewielkim napięciem. Dzięki niemu kozy nie będą się panoszyć, a jednocześnie będą dawały mleko. Nazwałem mój wynalazek elektrycznym pastuchem.
No i elegancko.
Więc co stanowi problem w tym wynalazku?
Brakuje mi kilku części. Trudno je znaleźć. Obawiam się, że nie zdążę na czas. Może byś mi pomógł? Jeśli je dla mnie znajdziesz, dam ci któryś z moich wypasionych wynalazków.
Oby nic związanego z kozami.
Właśnie, jakie to są części?
Nie. Coś ciekawszego. Zobaczysz.
Powiedz mi...
Potrzebuję kilku części elektrycznych.
Elektrycznych.
Wyciągnę z nich oporniki i inne przydatne rzeczy.
Nie wiem, czy mam.
O ile wiem, można je znaleźć w dwóch miejscach. Jedno to sklep z narzędziami na Fitzwilliam Place, niedaleko wieży ciśnień. Alberto mówi, że na bank tam będą. Ale to ciemna strefa, pełna przemienionych. Musisz pójść tam nocą.
Najgorzej.
A druga opcja?
Miejsca opuszczone przez wojskowe patrole. Jedno jest na południe od Horseshoe, blisko starej podstacji. Kręci się tam sporo bandytów, więc mogli je ogołocić. Wtedy będziesz musiał poszukać podobnych miejscówek. Albo wybrać się nocą do sklepu.
Zobaczę, co da się zrobić, ale niczego nie obiecuję.
Będę bardzo wdzięczny.
Okej.
Dziś nie ruszam się z bazaru.
Znalazłeś te części?
Tak z ciekawości.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, czy ja nie mam tych części.
Wiedziałem. Nic z tego nie będzie.
Bo ty od razu tak myślisz negatywnie. Czyli nadal tutaj mam porozmawiać z mieszkańcami.
Ej, młody, jesteś tym pielgrzymem?
No.
Nie poznajesz mnie? Czy masz alergię na kasę? Słuchaj, pielgrzym. Możemy zbić fortunę. Musisz mi tylko skołować buraki, rzodkiew, pasternak.
Tu jest! Bierz go, Ed, morderca!
Co?
Uuu.
Julian, Luke się zatruł. Bebin mówi, że wodą, którą mu sprzedałeś.
Co? Przecież ja nie handluję wodą.
Kłamiesz! Wyraźnie powiedział, że to twoja woda. Teraz biedny już tylko majaczy.
Ale gruba baba, nie? Taki gruby charakter ma.
Może już majaczył, kiedy mnie oskarżał.
Jakieś dowody, coś?
Chwilę, chwilę. Macie jakiś dowód?
Pewnie. To była woda z butelki. Luke dostał ją w twojej butelce. Karl cię powiesi, jak mu o tym powiem.
Bebin, czekaj! Przysięgam! Ja nawet nie sprzedaję wody!
Jeśli kłamiesz, to masz przejebane.
O kurde. Grubo. Pewnie będę musiał mu pomóc w jakiś sposób.
Skoro nie sprzedajesz wody, to skąd ktoś wytrzasnął twoją butelkę?
Nie ktoś, tylko Luke! Pewnie ją ukradł. To do niego podobne. Ale nawet jeśli to zrobił, moja woda jest czysta jak kryształ.
W takim razie może to zemsta.
Może zemsta?
Niby za co? Wszyscy mnie tu lubią, nigdy nie miałem wrogów.
No może jednak.
Czekaj, czekaj. Kurwa. Chyba że Marko.
Być może.
Sukinsyn. Jak o tym pomyślę, on jeden miał kosę ze mną. Stara historia. Zresztą nieważne. Słuchaj. Drań mieszka nad starym sklepem w zachodniej części miasta, na Houndfield Lane. Za tę wodę dałem mu kilka kilo swojej najlepszej mąki. Udowodnij, że on za tym stoi, a połowa mąki trafi do ciebie. Zrobisz to dla mnie?
Chyba mogę to sprawdzić.
Jest jeszcze jedna sprawa. Trochę delikatna.
Dodawaj.
Butelka tej wody mogła trafić też do Hansa.
No ma dwa cele, ta?
Podobno jej nie sprzedajesz.
Nie sprzedaję.
<clears throat>
Zrobiłem wyjątek dla Hansa i... Możesz go ostrzec? On też mieszka przy Houndfield, kilka budynków dalej.
Coś mi tu śmierdzi, Julian. Obyś mówił prawdę, inaczej ciężko ci będzie pomóc.
Gruba akcja. <clears throat> Nadal chrypa, nadal. Dobra, mam tutaj kolejne zadanie. Nadal mam jeszcze z tymi mieszkańcami porozmawiać.
Hej, jesteś pielgrzymem, tak?
No.
Zgadza się. Za to też wieszacie?
Chciałem tylko powiedzieć, że ja ci kibicowałem.
O!
Aha, to dzięki, że mi pomogłeś.
No, dzięki za kibicowanie.
Co? Wcale się nie...
No, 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 no.
Rozumiem. Sarkazm. Słuchaj, nie tak łatwo się sprzeciwić tłumowi.
Jasne.
Wiem, że ludzie się czasem was boją, ale... Kurwa. Przeżyłeś za murami.
To było napisane kurde, a zupełnie co innego powiedział.
Wow. To musiało być coś.
To musiało być coś, no. Ty to umiesz pocieszyć.
Central Loop, odkąd SP ograniczyło tam dostęp.
Handluj. Tak, wiem, jak działają handlarze.
Niektórzy mówią, że
Czy mam coś cennego do sprzedania? Weź mi sprzedaj to. 15, patrzę, ile tutaj mają mniej więcej. To też 15, więc też w miarę słabe. 15, 16, 17. Weź mi to, 13 sprzedaj, 15. Te trzy są w miarę jeszcze takie mocne. Dobra, zostawmy sobie te cztery bronie. I czy coś mam wartościowego? Bransoletkę mam. Jakąś księgę. Wódkę mam. Weź sprzedaj wszystką wódkę. Ryż sprzedaj. Papierosy, bo ja nie palę. Mydełko też sprzedaj. Aspirynę i biały rdzeń kryształu. No. I mamy tysiaka i za tysiaka co bym mógł kupić? Mogę kupić jakąś broń, co mają po 20 obrażeń, albo w jakiś ubiór zainwestować.
Może weź mi to. Mamy jeszcze 500. Pancerz. Buty. Może pancerz sobie kupię. No, wydałem na pancerzyk cały. Czyli jak tutaj stoimy? Mamy to i mamy to. Czyli nam chusta, jakiś filtr pyłu i koszulka przybyła. Aha, jeszcze to bym musiał sobie zmienić. To mi załącz. I to mi załącz. A po czwórkę czego nie mam? Tego nie mam. Okej. Okej. Niczego nie mam do zmiany. W porządku. Czy jeszcze ktoś tutaj zostaje? Czy tak niezbyt? Tu jest podświetlony na zielono.
Ponoć Hej,
Lat nauki jak...
Więc jeszcze z nim pogadajmy.
wisielec! Jak tam szyja?
Co cię obchodzi to?
Kim jest Barney? Wszyscy tu znają Barneya. Ja nie. Powiedz. Lepiej nie zaprzątaj sobie nim głowy. Nie lubi wścibskich ludzi. Może się wkurzyć, jeśli się dowie, a nie chcesz mieć z nim na pieńku. Teraz to musisz mi powiedzieć. Okej, to młodszy brat Sofii. Mówią, że to wariat, ale jest filarem bazaru. Especy się go boją i słusznie. Barney się nie pierdoli.
Dużo jest tutaj właśnie tych dialogów, nie? No dobra.
Nauki jak krew w piach.
W miarę porozmawialiśmy <clears throat> z osobami.
Tym razem muszę to zrobić jak należy.
Jeszcze tutaj jest na zielono.
Alberto musi zobaczyć
Kojarzę cię.
Tak, prawie mnie powiesiliście.
No i co? Przecież tu stoisz.
No mogłem nie stać, gdyby nie Hakon.
Słucham?
Słuchaj, nie mieliśmy wyboru. Myśleliśmy, że się przemienisz, a to skończyłoby się rzezią.
No byście sobie poradzili.
Tłum ludzi i jeden zarażony. Mieliście przewagę.
I konkretną.
Ha! Widzę, że masz już marker. Pobądź tu trochę, to zrozumiesz. Prawa mamy surowe, ale to pozwala nam przetrwać.
No jakbym nie miał tego biomarkeru, to znowu by była wojna.
Jasne.
To, że masz dziury w butach, nie znaczy, że jesteś biedny.
I podobna sytuacja. No dobra. Na razie kończymy sobie tutaj.
Jeśli nie możesz na nikim polegać, to właśnie
Siemanko!
Zobaczymy, co będzie dalej.
Miło
Na
wtedy wiesz, że
jest zobaczyć
razie trzymajcie się.
osiągnąłeś
nową twarz.
Do usłyszenia.
samo dno.
Cześć.